Alfabet prezentacji i wystąpień publicznych.
Alfabet prezentacji i wystąpień publicznych.
Anna Kędzierska.
Maciek Cichocki.
Opowiedz kropka to.
Zapraszamy.
To już jest koniec.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
Ale możemy Z. Jak u mnie zejść ze sceny, a u ciebie?
Myślałem, że jesteś pokoleniem Z i chciałem tutaj dochodzić, jak to się stało.
Nie.
U ciebie Z jak zejść ze sceny.
Nie. Jak zejść ze sceny.
Zejść ze...
Z sceny.
No właśnie szukam, czy coś na, na bieżąco. E,
To ty mów, co masz na Z, a ja pomyślę. Yy, a nie, to było na Y.
e, ja mam zab-, ja mam zabzyczenie.
Zabzyczenie?
Mhm.
No.
<laughs> E, I specjalnie cieszę się, że ona może być ostatnią moją literką w alfabecie, jeżeli ktoś chronologicznie chłonie ten nasz alfabet.
<laughs>
To mm, dla mnie to jest coś, o czym marzę, do czego dążę, na czym mi zależy, jak projektuję narrację. Oczywiście robię te wszystkie rzeczy jak cel, słuchaczy, cel, te wszystkie rzeczy, o których mówiłem, bo one nie wynikają z teorii, tylko rzeczywiście z praktyki, często podpartej teorią.
A to kogo ty chcesz zabzyczeć? A.
Natomiast marzeniem jest zabzyczenie publiczności. No i już spieszę z wytłumaczeniem, co się kryje pod tym uknutym przeze mnie stwierdzeniem. Wyobraź sobie, Aniu, wieczór. Może być dzisiejszego dnia. Co miałaś nagrać, nagrałaś. Co miałaś pracowo zrobić, zrobiłaś. Na, na, na maile odpisałaś. Co miałaś w domu ogarnąć, ogarnęłaś. Kogo trzeba było zasnąć, zasnęłaś. Pies, kot nakarmieni. Wszystko jest okej. O godzinie, która ci pasuje do twojego rytmu dnia, kładziesz się do łóżka.
Czyli jeszcze przed zachodem słońca.
Głowa, <laughs> głowa mięciutko ląduje na poduszce.
No, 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 no. Aha.
Przykrywasz się kołdrą, czujesz jej ciężar na swoim ciele.
O.
Mięśnie się rozluźniają. Poczekaj, jeszcze będziesz miała coś powiedzieć, także nie podążaj za moim głosem.
No.
I w tym momencie, w tym takim cudownym byciu w progu między snem a resztą jawy, słyszysz bzyczącego komara.
Nie, nie rób, nie, nie rób mi tego, nie.
I nawet w tobie, wegance, wegetariance, miłośniczce, miłośniczce wszystkiego, co żywo, budzi się żąda mordu i zakładam, że wstajesz, łapiesz klapka i ganiasz po tym dużym twoim metrażu, i żeby tą łajzę utłuc.
Dziada. Tak, za mną gania pies, bo jak ja czymś macham, to on zaraz jest zainteresowany i cały dom jest postawiony na nogi. No nie.
No ja wiem, dlaczego Michał śpi z poduszką na głowie.
No nie. <laughs> Skąd ty wiesz, że on śpi?
To się wszystko układa w logiczną całość, bo mi kiedyś mówiłaś. I to jest zabzyczenie. Zabzyczenie, które nie pozwala zasnąć. I moim marzeniem jest to, żeby zostawić, tak zaprojektować narrację i tak o niej myślę, żeby ona może nawet zostawiała kogoś z pytaniami, a nie z odpowiedziami. Albo żeby go zostawiała z tym, że coś drasnęło temat ważny dla niego, więc zabzyczało, on myśli, ten, ten mój on, ten, to on, ten odbiorca, myśli o tym i albo świadomie mówi, nie, nie wchodzę w to, ale okej, to jest świadome, przynajmniej to przemyślał.
Mhm.
Albo mówi tak, kurczę, to jest istotne i sam wpada na pomysł, że jednak to zrobi. Nie, bo ktoś mu kazał, tylko coś go no, uwiera w takim pozytywnym znaczeniu, więc chce znaleźć rozwiązanie, jak sobie uwygodnić e, życie.
Mhm.
E, dlatego Z jak zabzyczeć, moje wielkie marzenie projektanta narracji.
No to ja czuję, że ten słuchacz jest wtedy taki i już, i taki już gotów do, żeby podskoczyć, żeby tak zareagować, żeby zapytać, żeby zadziałać. No to bardzo przyjemny efekt. No to jak już tak zabzyczymy, i, i, a nie zaśniemy naszych słuchaczy, to ja, <laughs> to ja proponuję zejść ze sceny w miarę możliwości niepokonanym, no ale czasami jest tak, że bywa różnie.
Tak, tak, to jest duża, duża różnica. Niepokonanym?
I zejście ze sceny to jest taki moment, który no z jednej strony można powiedzieć, uff, mam za sobą i dziękuję bardzo, oby do następnego i nie szybko. Albo wręcz przeciwnie, wziąć od publiczności wszystko to, co ona ma nam do zaoferowania jako nagrodę za dobrze wykonaną robotę. Pracując na warsztatach często widzę, że ludzie w momencie, kiedy kończą swoje wystąpienie, to chcą jak najszybciej się ewakuować z tego miejsca, w którym byli zakorzenieni, nie zważając na to, że inni uczestnicy tego szkolenia właśnie nagradzają ich gromkimi brawami.
Uciec.
Ten moment, żeby wystać, jest ważny, bo on też pokazuje, że jesteśmy cali na biało, profesjonalni, gotowi, żeby wziąć też na siebie konsekwencje tej aktywności, którą mamy przed chwilą za sobą. A naprawdę zdecydowanie częściej podejrzewam, to są oklaski niż buczenie i rzucanie pomidorami czy jajkami. Więc warto wystać <laughs> też.
Czy już rzucałem pomidorami, też dobrze ustać.
Warto, no ale tam można ewentualnie, wiesz, yy, spróbować jakiegoś pomidora.
Pomidory teraz w takiej cenie, że ja mu łapał po prostu.
<laughs> To, no to jak się ma takie zdolne ręce to i takie duże dłonie jak ty, to można. Więc y, warto wystać oklaski, warto jeszcze raz spojrzeć na swoją publiczność i zobaczyć, czy oni są już zabzyczeni, czy być może jeszcze trzeba by było jakieś kroki ku temu, <laughs> ku temu podjąć.
Jeszcze kogoś bzyknąć.
A druga rzecz, którą warto zrobić, to bez względu na to, jaki był wynik, to sobie pogratulować. Bo każde wyjście na scenę jest ważnym i poważnym doświadczeniem. I to, że żeśmy ustali, wytrzymali, przygotowali się najlepiej, jak to było możliwe, zdecydowaliśmy się wejść, wyszliśmy być może ze swojej strefy komfortu, bo zmieniliśmy konwencję i inaczej spojrzeliśmy na temat.
Zdecydowaliśmy się wejść.
To jest wszystko to, co nas upoważnia do tego, żeby przybić sobie samemu, samej piątkę. A potem warto powiedzieć sobie konkretnie, a za co? Czyli co w moim wystąpieniu było takiego, co będę robić częściej, bo widzę, że to działa, bo to mi służy, bo to mi pozwoliło się poczuć jak, ja, i tak, jak jednorożec i, i pozwoliło mu dokładnie błyszczeć i spod tych kopytek sypać skrami.
Rozwija małego jednorożca.
A dopiero w trzecim kroku zadać sobie pytanie, to co na przyszłość inaczej? I co jest istotne, że to nie jest pytanie, co zrobiłam źle, co powinnam zrobić, co, czego nie dopilnowałam, czyli nie odwołujemy się do przyszłości, tylko bierzemy to doświadczenie, oglądamy je sobie i zadajemy sobie pytanie, to co następnym razem zrobię inaczej.
Mhm. Co następnym razem? I najlepiej wziąć jedną rzecz.
Nawet jeżeli w głowie pojawia się katalog rzeczy, to nawet je spisać, żeby nie umknęły, ale na tapet, na następne wystąpienie wziąć jedną rzecz, bo nawet słonia czy yetiego można zjeść, o ile, o ile się go je po kawałku.
Do praktykowania. Tak, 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 tak. Mhm.
To co, zejdziemy ze sceny w nadziei, że zabzyczeliśmy alfabetem prezentacji i wystąpień publicznych?
I to by było na tyle. I pozostajemy do dyspozycji pytań, wątpliwości.
Skargi zażaleń także oczywiście.
A jak macie jakąś inną konwencję, w której moglibyśmy się odnaleźć z naszymi podpowiedziami, jak mówić do ludzi, no to jesteśmy.
Tak jest. Do usłyszenia w tradycyjnej formie podcastu, który w najbliższą środę powraca tradycyjnie, że tak powiem, bo się zapętliłem.
Ot tak. Zachodzimy.